Siemaneczko, dzisiaj wam zrobię na szybkości prezentację naszego 3PK, który jest u nas od 90 któregoś, zaraz się dowiemy, bo mają przyjechać klienci za chwilę. Od którego roku jest tata ten ciągnik u nas? 90 który? 94. Od 94. I jak to było? Ze szkoły nauki jazdy był kupiony, tak? Ze szkoły rolniczej. A ze szkoły rolniczej, ale oni tam się uczyli na nim. Bo tam co, co było do... Młodzież się uczyła. Nie? Młodzież się uczyła. I skrzynię zepsuli? Tak. I ta skrzynia była zrobiona i później jak chodził w polu to silnik, tak? To od razu robiło mi skrzynię. Aha, od razu to było. Tak. A tak nie było większych Ale problemów z nim. obejrzeć ten Dobrze, że miałem No i dobrze. A. Tak? No to opowiadaj coś jeszcze. Co było? Ten tuleje Skrzynie, tłoki? Tak. Nowe tuleje, wał był przeszlifowany, skrzynia biegów była wyremontowana. Została złożona na oryginalnych częściach, które były Kilka zębów było lekko obrobionych mm -hmm. To mechanicy powiedzieli, że nic nie chcą tutaj innego wstawiać Tylko te koła zębate zostały lekko zukosowane na Na, na szlifierce jakiejś, jakiejś na takiej stołowej ta, Na takiej szlifierce, gdzie była założona tarcza taka od przecinarki Koła zostały zukosowane i te koła zębate chodzą do dzisiaj. Od 1984 od fabryczne, fabryczne koła, koła od, w skrzyni. Fabryczne koła, tak, zębaty w skrzyni. W którym my go kupiliśmy? W sensie, bo ja to dzieckiem byłem, jak woję go malował. Tak, to był 94 rok. A czwarty. Myślę. Natomiast w, w ciągniku c 411 robiłem remont skrzyni i założyłem kilka nowych części, kilka kół nowych zębatych, m.in. od wstecznego. Po 200 godzinach wyłamał się ząb i skrzynia była robiona jeszcze raz. A tutaj no. I poszedłem na złom szukać tych starych części i na złom już ich nie znalazłem, bo w międzyczasie złom został odstawiony, bo założyłbym z powrotem te stare części. A ten, a potem się udało już lepszej jakości kupić coś? No potem kupiliśmy i jakoś udało się złożyć tą czterdziestkę i chodziła też długie lata, służyła. Tak w zasadzie oprócz tego co było zrobione, to tak ten ciągnik to bez problemów przez te całe lata chodził. To nie było jakichś większych problemów z tym. Nie. Gorzej jak w orce, on troszeczkę ciężko miał, Krzynia nie? jest głośna i ten ciągnik w ciężkich pracach, na przykład w orce, potrafił wydmuchiwać uszczelkę pod główce. To, to robiłaś? Dwukrotnie albo trzykrotnie. Widzisz. Jak ty mi Ja zawsze 40 kiem jeździłem, bo ja zawsze z trójką jak, wolałem. Jak te ciąg, ten ciągnik orał, to wydmuch potrafił wydmuchnąć już uszczelkę pod głowic. Ale One Mają wadę ten silnik. Między dwoma cylindrami ma zacienką ściankę. cienką ścianę i wydmuchuje. A jak to było jak my z trójką Ja z trójką jeździłem 40 takiem, a trzy chodził z dwójką, on chodził Dwóki trzecim pod... biegiem. I tym było jeżdżone trójką, a 40-ką dwójką. dwójką. Czasami trójką. A nie, bo z trzema skibami jeździło się dwójką i to jest optymalna jazda. A tak naprawdę powinno się jeździć dwójkami. No no, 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 no. A nie tu. Hamulce no, tylko ale... były przerobione, tak te pompki. Hamulce, bo tutaj ta, tak, ta śmieszna była. Dwie krótkie, dwie krótkie są, są zrobione. Pompy. Jest to niezgodne z przepisami, bo nie ma wyrównywaczy. No w sumie tak, no ale, ale zawsze jest ten hamulec. Wyrównywacz ciągle się psuł jakość części była tak fatalna, że w końcu zastosowano oddzielną krótką pompkę na każde koło I dopiero się. No I, ale i też możliwość była hamuluje. możliwość też była taka, że jak były problemy z tymi cylinderkami czy coś, to zawsze chociaż na jedno koło był, nie? hamulec I teraz jeżeli gdzieś puści cylinderek, te cylinderki albo się zapiekają, albo... No, chyba trzeba spuszą. było jak w zetorze smarować je, nie? Tak. Lepiej. I wtedy rozrusznik zimą założony Tak. Nowy szybko, rozrusznik. szybko obrotowy. I tak co, z osią czy coś to też nie było to nie było. To już żadnych... była raz remontowana. Teraz była robiona. Tak. I plecak, tak? Ile raz? To linia robiła? Nie, 40 linia robiła chyba, tak? Tak. A tutaj? Może raz podnośnik, a może nawet. A może nawet nie. Kabinę ty zakładałeś? Kabinę ja kupiłem. To w tym tam 94. Tak. I pamiętam, że jeszcze jak takim dzieciakiem byłem, to tutaj taka pompeczka była. Zawsze naciskałem tą pompeczkę, żeby... Żeby szybę umyć. Bardzo otwarte ciągniki. No tam te wały to niby tam ludzi pękały, czy coś jak to. Wada, wada pękają wały i lekko e, lubią trochę oleju pobierać w silniku. No, ale to nie, nie, jakaś, to ilości, tak. nie jakaś potęga. Nie są to I ten w ogóle pali lepiej są, od tego nowego, nie? Tak. No, to są jest to, żyleta to ten bardzo oszczędne w porównaniu do 60. W lekkich pracach e, naprawdę palą o wiele mniej niż 60. Takim Ale jak dostał trakcie... cięższą pracę i wolniejszy, to jak jeździłem tam do Lubawy po te towary, no to 7 litrów na taki kurs, Lubawa i z powrotem, i farm tak podobnie 60 by wzięła tylko. No może tak, no tam 60 tak. nigdy nie było mierzone. Każdy kto porówna, to ten ciągnik. Perkińscy, wszystkie Perkińscy w porównaniu z 60 palą mniej. Trzymaj tak cenach... Ka kamerkę ja zapalę. 21 tysięcy, tak? Wycenione? Jest? Tak, tak. Zobaczymy ile klienci dadzą za niego. A 40 wtedy poszedł za niecałą dychę, nie? W tamtym roku. Tak. A tak. jest wystawiony za 15 chyba teraz. Tak. Inflacja. Tu są Ale gumy, uwaga, guma od układu chłodzenia są od zachodnich samochodów ze śrotów. Tak. Pękła kiedyś w 40 ta guma. Ta guma pękła w nocy. I silnik uległ uszkodzeniu i od wtedy powiedziałem żadnych polskich uszczele, żadnych polskich gum do układu chłodzenia Każda guma, ta guma jest dopasowana od zachodnich samochodów Że to, że są podwójne od Ta guma u góry również jest, proszę, lekko wygięta Tu ostro, o tu widać Przytrzymaj maskę, no, tu jest lekko brud jakiś to też jest dopasowane kolano od zachodniego samochodu, żadnej polskiej gumy. To jest od zachodniego samochodu guma. że to że ta tylko jest oryginalna, a te gumy są od zachodnich samochodów osobowych, które już są na złomie, a te gumy jeszcze chodzą i są jak nowe. Mają takie technologie, proszę bardzo. To jest jakość. Jak nowa ta guma może ma 20 albo 30 lat. Nic się nie dzieje. Musiałbym Ci pokazać te do dolotu z tego, te niebieskie. Ale też fajne, grube, takie zazbrojone. One chyba też są do tych układów, ale, ale te się dobrze sprawdzały. To chyba też będzie zachodnia guma dorabiana. Bo one poobcigane. Mamy, mamy cały worek takich gum o różnym kształcie i jeśli potrzeba do czegoś to się dopasowuje. Palę maszynę. Wtryski były robione wtedy przy silniku? Wtryskiwacze no, były robione jakby silnik robiony. Pali od dotyku. Wyjąłem. No zobaczymy jak to tam się koju w gwiać na. Chyba nie, czy tak. On zawsze jest od tamtego. Podnośnik, wszystko, wałek sprawne. Sprzęgło? Sprzęgło co? No też w sumie nie było bardzo długo nic robione tutaj. Długo nie było robione. Tak. Tu jeszcze chyba pewien łańcuszek jest. Tych dźwigni tutaj w żadnych nigdy nie było. Tam to z ziemi możesz a Tutaj. Nie myte nic, nie tworzone. Nie było kiedy nawet. No, no, i zobaczymy, ile wyjdzie. Ta opona też świeża dosyć, przednie opony bardzo dobre. Ta to zjedzona, no już ile ona tam będzie miała, ze 30%? Myślałem, że 50% Na tym kolej jest do robienia, eee, trzeba przejrzeć, bo coś słabo hamuje A tutaj to chyba z hydrauliki, czy to spod, spod plecaka leci? Nie, chyba. chyba spod plecaka leci Może i spod plecaka uszczerbnić Bo mamy gdzieś. bardzo wysoki poziom oleju No faktycznie Żeby on na puchowościach wywracał przełożymy A, bo to leci z pneumatyki, nie? Tak, powietrze ucieka tak. i tak Nie nabija Zaraz zrobię. Te sznurki jeszcze pobrać Od tego no dobra, także czekamy. Lusterko nawet dostał nowe. Jedno i drugie? Kurde, u jakiego handlarza tak dostaną? Dobra, dwa nowe lusterko. Zrobimy i czekamy. Zobaczymy, co będzie. Tak, no do takich poprawek ciągnik jest. Właśnie ten hamulec trzeba było zrobić. Trzeba było zrobić mu trochę no, lakierniczo, go ogarnąć. I kabina tutaj w dwóch miejscach. O, no, idziesz. E, tu by było trzeba ją wyspawać. O. Tutaj jeszcze nie, ale tu by było trzeba blachę nałożyć, czy coś, bo gdzieś tutaj widać on. No, dużo, dużo na dworzu. Ostatnimi latami te nasze ciągniki stoją, już tam konstrukcja jest kupiona, żeby coś pomyśleć, no ale do, wiadomo, wszystko zależy no, od tego, jak to tam będzie dalej szło. Tu 32. No tak wychodzi. 32, to jeszcze bym tu gumę zmienił, bo nieraz się poodpina na. Nie zaciągniętym hamulcu, no to tak, lakierniczo do ogarnięcia i te koło do zrobienia, a tak reszta no to siadać ci jeździć. Światła wszystko są, kierunkowskazy są jakieś właśnie tutaj, tam przy kierunkach czy coś, ale tam wszystko z tego co wiem, ten ciągnik do końca chodził. No, wyglądem to nie jest jakoś tam petarda. Wiadomo, że ludzie oczami kupują, więc się też nie spodziewamy jakichś tam niesamowitych kwot tutaj, ale ten, ale zobaczymy, nie? no to tak trochę. Brak tej szyby i właśnie tam miejsce no, tak razi trochę, nie? Powiem no, wam, że takich artystów to jeszcze nie miałem, znaczy nie miałem, miałem w tamtym roku też. E, przyjechali i mówią tak, że oni jadą po ten ciągnik. No to jak jadą po ciągnik, no to im zrobiliśmy lustereczka, coś takiego. Przyjechał jeden taki głośno mówiący. Ja nie lubię takich ludzi głośno mówiących, bo ja staram się dosyć cicho. Jak ktoś tak zawsze swoje racje na siłę narzuca, to mnie tak drażni to dosyć mocno. I on mówi, że jakby widział stan tego ciągnika, to on by nawet w samochód nie wsiadał. No więc tak trochę kurwa dziwna sprawa, że ktoś jedzie oglądać ciągnik, jak mam 8 zdjęć wstawionych, nie? Do i mówi dobra, panowie, tak jak stoi 15 tysięcy. I wyobraźcie sobie, że oni nawet nie zapalili tego ciągnika. Także to Cokolwiek... dziwnie, że się chce kupić ciągnik, co nie? I w ogóle go nie zapala. Zapaliliśmy im ten ciągnik, ale dalej mówili 15 tysięcy. Więc zobaczymy co dalej będzie za tego 3 peka. No malować tego nie będę. Może zostaniemy jakieś tam 18, 19, jak on tak powiedział. No nie wiem, na razie jest 21. Jak nie będzie to cena rynkowa, no to. A miesiąc na sprzedaż jeszcze mam około. 17 300 zł. Kupił 14-letni chłopak, w sumie rodzice kupili 14-latkowi, który remontuje włoski i inne tego typu sprzęty. Więc się z ceny zeszło, bo pasjonat, tata zadowolony. Nic tam już nie było, żadnych kombinacji, tylko cena była ugadana. Mówię, jak ma iść gdzieś kurczę do jakiegoś handlarza czy coś takiego, to młody chce go sobie wyremontować, potworzyć. No, także ogólnie spoko myślę, że wyszło, już tam nie chciałem latać z kamerką, bo wiesz, to jest tak jak ktoś wie, że nagrywasz czy coś, no to spoko, nie, to można wyskoczyć, a ja tutaj nie będę tam, wiesz, tworzył, tym bardziej, że byłem jeszcze w jakichś urzędach dzisiaj i tak przyjechałem w trakcie. No, także fajnie, myślę, że każdy jest jedna i druga strona zadowolona, w zasadzie to nie 17300, tylko troszeczkę niżej. Z tego względu, że tata mówi wlej młodemu jeszcze paliwa tam, zdychę, niech ma, niech dojedzie, bo, bo prowadzili, będą prowadzić ten ciągnik 50 kilometrów około. Ciśnienie na zimnym ten 3 miał, bo ludzie jak dzwonili się pytali, ciśnienie na miał, zimnym miał 4,5 atmosfery oleju, bo wkręcaliśmy manometr. No i w związku z zaistniałą sytuacją, że tak to powychodziło. Może, może nie jest to najwyższa cena, ale zważając na to, że no ludzie kupują oczami e, i no były jakieś tam internetowe propozycje, każdy chciał go kupić najlepiej za, za jakieś tam, nie wiem, 15 tysięcy. I o tyle, o ile, jeżeli ktoś by przyjechał i zaproponował tą cenę, 15 tysięcy złotych e, wiesz, tak normalnie, no to można jakoś tam spokojnie rozmawiać, ale te ananaski, co byli tutaj wcześniej. No to wiesz, jak ktoś przyjeżdża i, i z pyskiem w zasadzie i drze się u ciebie na podwórku, no to ja mi po prostu, nawet jakby kurwa powiedział potem, że da 17 za ten cionik, to fakt, że to ojca, nie? Sprzęt, to ja osobiście i tak bym mu tego ciągnika nie sprzedał, nawet jakby mi kurwa 18 dał, nie? Bo się nie no, trzeba się jak, w jakiś sposób tam chociaż szanować, a nie przyjeżdżasz i u kogoś na podwórku takie rzeczy robisz. Bardzo mi to podniosło ciśnienie. Po prostu nie lubię takich sytuacji, tak? Ponadto tego 3P udało się podpisać jedną fajną umowę, powiedzmy partnerską i w związku z tą sytuacją Zetor na chwilę obecną zostaje. Na pewno do jesieni, a potem dalej się, się zobaczę. Jeżeli chodzi o, o właśnie sprzedaż tego ciągnika czy coś, no to ja jak daję słowo... Sorry, ale tam tak strasznie się zakurzyło. Bo tam na dachu jest działanie i straszny wiatr. Po prostu jak ja daję jakieś tam słowo, że do tego i do tego są pieniążki, no to, no to u mnie po prostu słowo jest ważniejsze od, od pieniądza, nie? czy coś No i reszta, reszta się okaże, bo trąbią, że okaże się co dalej z tym ciągnikiem, bo trąbią, że wibor. Ma dochodzić do 8%, więc ja sobie spokojnie po sezonie zobaczę, jak to wszystko wychodzi, bo z rzepak poleciał mocno na dół. Zobaczymy, jak zboża, bo nie będę miał raczej plomu handlowego, bo przytulia mi powychodziła. Także no, na chwilę obecną zetorek zostaje. 3P17200 można powiedzieć, że 17200, bo 300 nie do końca, bo to paliwo jeszcze poszło wlane do niego. Właśnie młody człowiek kupił, także fajnie. E, też tak tata mówi dobrze. Jaki jest pasjonat, kurczę polskich sprzętów. Jeszcze tutaj na końcu pytam mówię, jak tam oglądasz mówię Mateo 7.8.0. No oczywiście, i patrzyła ten jak lałem paliwo, to grało plon, wiesz, na zbiorniku od paliwa. Grześka też oglądam, Ja mówię, o widzisz. No, ja też zdarza mi się. Także, także fajnie, że, że są osoby, które gdzieś tam. Jeszcze reanimują też te sprzęty, no zresztą też tak, tak jak i ja, nie? Jeżeli by jakby tu te tematy umie się inaczej poukładały, to też był plan na, na odrestaurowanie tego 3 Nie z taką opcją przedniego napędu, takimi rzeczami, bo moim zdaniem to po prostu przedraża koszty i, i już nie popadajmy w paranoję, moim zdaniem, bo komfort pracy na sześćdziesiątkach, nawet w porównaniu do takiego Zetora, nie? No to ja, pakując duże pieniądze w Ursusa typu 3P czy 360, to wolałbym mieć zajechaną szóstkę w turbo, nie? Czy choćby czwórkę w turbo, tylko że ja pamiętam, jak my szóstkę kupowaliśmy, to czwórka w turbo była droższa od szóstki w turbo, nie? Także nie wiem, jak to teraz wygląda i mam telefon, więc muszę kończyć. Trzymajcie się, cześć!